Cześć, cześć. Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Będzie to wydanie takie bardziej walentynkowe. Ja mam na imię Jagoda i bardzo lubię haftować. W ostatnim filmiku widzieliście poduszeczkę, którą wykonałam według własnego projektu i jak widzicie, pojawiły się tutaj pierwsze moje piny. Przyszła dostawa z AliExpress i zrobiłam kilka takich pinów. Czyli kupiłam takie jakby broszki. Nie wiem, czy to się złapie ostrość. Nie wiem, używam nowego telefonu, więc jeszcze nie, nie wiem, jak to ustawić. No trochę kiepsko widać, ale tu jest taka pszczółka broszka. Przyczepiłam ją tak prowizorycznie na igiełkę, która też została zamówiona z AliExpress. Mam tu też taką biedronkę, ale ona jest troszeczkę za duża, żeby ją przyczepić do igiełki i ona jest bardzo ciężka. Ale mam tu też takie serduszko. Dołożyłam koralik, to jest taka zapinka. Takie prowizoryczne piny, moje pierwsze, może nie ostatnie. I tutaj to był kiedyś magnesik, też dołożyłam trochę koralików. Od tyłu jest filc. Tu się coś przyczepiło. No i mam swoje pierwsze piny. Jestem zadowolona. Ładna dekoracja. Chyba najbardziej mi się ta pszczółka podoba. Będzie pasowała do mojego Mill Hilla. Jeszcze na niego czekam, ale jak go dostanę, to fajnie będzie pasowała mi ta pszczółka do, do tej pracy. Tutaj są te igiełki, czyli one mają tutaj taki, taki jakby, nie wiem, haczyk, zaokrąglenie i każda igiełka ma do, do przytkania taki, nie wiem, taki koreczek czy coś w tym stylu. I dziś chciałabym Wam też pokazać nowe rzeczy, które kupiłam. Jeszcze czekam na kilka rzeczy z AliExpress, więc pewnie jeszcze dogram drugą część, ale na razie Wam pokażę w walentynkowym stylu taki projekcik od Joy Sunday. Jest to kanwa z nadrukiem, ale szesnaście C T.
Tu chwilę musiałam przerwać, nie wiem, czy nie będzie słychać Marysieńki. Ale dlaczego spodobał mi się ten właśnie obrazek? Bo on bardzo mi przypomina taką moją, moją historię z mężem, jak jeszcze nie byliśmy małżeństwem i też kiedyś czekaliśmy na pociąg. Padał deszcz, mieliśmy parasol i wtedy mój mąż pierwszy raz powiedział, że mnie kocha. I jak ja zobaczyłam ten obrazek, to właśnie mi się tak skojarzyło z tym dniem, z tamtymi chwilami. Nawet mam takie nagranie, bo <laughs> mąż sobie wtedy tak nagrywał i my siedzieliśmy pod tym parasolem, czekaliśmy na, na pociąg, dlatego mi się tak dobrze skojarzyło. I jak zobaczyłam ten obrazek i jeszcze, że to jest szesnaście C T, bo Wam ostatnio mówiłam, że na czternaście C T to już tak chcę odchodzić, bo lepiej podoba mi się drobniejsza kanwa. No i jak zobaczyłam, to mówię, nie, muszę kupić. I ja za ten zestaw dałam chyba około pięćdziesiąt złotych. To jest niepełny zaszyw. Wyciągnę i pokażę. I standardowo tutaj dwie bobinki, nawlekacz i coś tu, coś takiego. Mamy niteczki i jest dosyć sporo kolorów. Jak na taki mały obrazek to jest sporo. Chyba czterdzieści osiem kolorów mamy tutaj. Aż dwa organizery. One są takie stonowane, takie ziemiste, jest trochę czerwonego. No bardzo mi się skojarzył ten, ten haft właśnie z walentynkami, dlatego go zamówiłam. Także kolorków jest sporo. No i tu mamy tą kanwę z nadrukiem. Obrazek może nie jest aż taki strasznie duży. Ile on ma? trzydzieści dwa na czterdzieści dwa centymetry. No i jest niepełny zaszyw, czyli tutaj nie ma, u góry tutaj też nie ma. No i tak jest w niektórych miejscach właśnie nie ma tego pełnego zaszywu. Będzie ciężko liczyć, bo ja będę musiała to policzyć do statystyk. No i chciałabym go zacząć, nie wiem, może jutro. Niebawem go zacząć, tak jako przerywnik, jak już tak się siedzi, już nie chce się liczyć z tej sagi, sprawdzać, to wtedy będę sobie haftowała kanwę z nadrukiem. Dawno kanwę z nadrukiem nie haftowałam.
E, no i ten obrazek mi się spodobał. No taki, e, mam taki sentyment. Będę miała na pewno do niego sentyment, jak go wyhaftuję. Na pewno go oprawię, bo właśnie kojarzy mi się z tą moją, e, naszą wspólną historią. No. Jeszcze mężowi nie pokazywałam. Ciekawe, czy jemu też się skojarzy, jak się go zapytam. Z jakim dniem mu się to skojarzy. No. I co my tu mamy jeszcze? No i tutaj mamy wzór graficzny na śliskim papierze. Nie wiem, czy ja sobie to nie pokseruję i tu będę liczyła. Yy, wiadomo, dziesiątki to dziesiątki, ale tutaj już będę miała niepełne. A chciałabym to liczyć jednak, żeby było do statystyk. No i pewnie jak wyhaftuję, to się podzielę z kimś wzorem. No, super wzór, bardzo mi się podoba. To by było to. I to niebawem zacznę, dlatego też chciałam nagrać, Wam pokazać. Nawet chyba nie będę tego składała, wkładała. I pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. A to cudo kupiłam na O L X-ie. I to jest zegarek. Tutaj jest mechanizm, są nici, jest kanwa, tylko ta kanwa to jest chyba czternastka, bo jest dosyć duża. I to kupiłam za czterdzieści złotych. Nie wiem, co to za firma, nie znam jej, ale wzór jest bardzo łatwy i są tylko trzy kolory. Także też Wam pokażę. I to też chyba potraktuję jako przerywnik, taki bardziej. Mogę wyciągnąć. Tu mamy mechanizm cały, wskazówki i to od zegarka, żeby wsadzić baterię. Mamy nitki, trzy kolory i takie coś sztywne. Pewnie będzie, będę musiała na to chyba naciągnąć kanwę, tu przełożyć mechanizm. No i to będzie od tyłu na baterię. No i tu jest ta kanwa. Ona jest chyba czternastka, mi się wydaje. Chyba czternastka. No jest igiełka i wzór czarno-biały. Ja nie lubię czarno-białych wzorów, ale on jest łatwy. To tylko trzy kolory, więc nie będzie jakiegoś większego problemu i nie wiem, czy to się nie kwalifikuje pod jakiś sampler, bo są takie geometryczne yy, wzorki. Zegarka jeszcze nie miałam, także będzie fajnie takie coś wykonać.
Plany Wam pokazałam, ale no, pozmieniało się. Jeszcze czekam na jeden walentynkowy hafcik z AliExpress, więc pewnie będę robiła dogrywkę. I być może jak będę robiła dogrywkę, to pokażę Wam postępy pracy. Także to by było na razie na tyle i widzimy się w kolejnej części filmu. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Cześć! Witam Was w kolejnej części walentynkowych projektów. Co prawda nie z AliExpress jeszcze wszystkie nie dotarły, ale powiem Wam, co odkryłam dzięki pomocy Justyny. Bo tak, kanwa z nadrukiem. Oczywiście musiałabym liczyć krzyżyki, czy to nawet półkrzyżyki, bo jak się okazało, jak zaczęłam haftować, pojawiły się półkrzyżyki. I napisałam do Justyny, czy ona widziała może taki, taki obrazek. I wiecie, co się okazało? Że oryginał jest od Lukasa. Czyli wychodzi na to, że ja bardzo lubię obrazy od Lukasa, bo mam ich trochę. Mam zimowy pejzaż, mam balony i teraz mam ten. Ja specjalnie zamówiłam kanwę z nadrukiem, żebym miała po prostu tak dla odmiany, dla szybszego haftowania. Bardzo mi się ten obrazek podobał, tak jak Wam mówiłam w poprzedniej części dlaczego. I wyobraźcie sobie, że mam wzór na sagę do tego obrazu. Mam już zrobione dwa przecinek osiemdziesiąt dwa procent i powiem Wam, że on jest bardzo dokładny, toczka w toczkę. Toczka w toczkę. Tu Wam pokażę może na, na tym przykładzie. Tu mamy, mamy w ogóle tą samą ilość kolorów, te same kolory. Wiadomo, że to są chińskie i te troszeczkę będą się różniły, ale zobaczcie, tutaj mamy trzy, cztery, dwa, jeden. I teraz ten nadruk, nie wiem, nie złapię ostrości, ale jest trzy, cztery, dwa i jeden, bo ja sprawdzałam w takich miejscach, gdzie są pojedyncze krzyżyki i dokładnie jest ten sam, ten sam wzorek. Dobrze, że mam <laughs> dwa telefony, to mogę Wam też tutaj na sadze co nieco pokazać. I jak zaczęłam haftować, to oczywiście nie mogłam za bardzo tutaj się rozeznać w tym, bo to jest bardzo malutkie, to jest kanwa szesnaście C T i szukałam właśnie tego koloru On jest tutaj i gdyby nie legenda papierowa, jak ja zaczęłam to haftować, to ja bym to robiła całym krzyżykiem. A to się okazało, że to jest półkrzyżyk. Więc to wszystko tutaj to już mam wyhaftowane, więc zaczęłam. Co prawda zaczęłam wcześniej, musiałabym zacząć zobaczyć w zeszycie hafciarskim, ale jak znalazłam wzór, to mm, mam siedemset dziewięć krzyżyków, bo saga liczy na krzyżyki, więc całkiem sporo. Całkiem, całkiem sporo. Mamy tutaj wykaz tej muliny Anchor, bo w oryginalnym zestawie też jest Anchor. I jest tutaj czterdzieści osiem kolorów. Jest też backstitch, są półkrzyżyki. No, co prawda ja miałam zamiar ten obrazek skończyć szybko, ale chyba tak szybko mi nie pójdzie, bo on jest dosyć spory. A ja go tak haftuję od czasu do czasu, jak nie mogę robić innych rzeczy. Ale bardziej skupiam się na tych, jak mam więcej czasu, bardziej się skupiam na tych oryginalnych pracach. O, i to jest symulacja. Piękne kolory, no bardzo mi się podoba. Widocznie jestem fanką Lukasa. E, może żeby tak na darmo tutaj e, nie bezproduktywnie nie siedzieć, to jeszcze może chwilkę pohaftuję. A może zostawię tutaj. A, przy okazji e, zbieram się też, Wam opowiadałam o różanym samplerku i zamówiłam już do niego nici, mam już do niego materiał i to jest symulacja tego obrazu. Tak będzie wyglądał. Bardzo mi się podoba. Nie mam jeszcze takiego z alfabetem, a lubię kwiatowe rzeczy, więc on, będę go zaczynała i on nawet jest zgłoszony do zabawy rocznej w samplerowni u Oli. I będę go zaczynała, jak dostanę nitki. Także mam sporo rozpoczętych prac. Mam kapturka, mam koty, zimowy pejzaż od Lukasa, jagodowy bukiet. Teraz zaczęłam kanwę z nadrukiem i zacznę ten samplerek. No i tutaj mam wyszyty jeden domek z od Dimension. I tutaj kolejna, kolejny wzór też od Dimensions. Będę go robiła, jak zakończę zimowy pejzaż od Lukasa. Tą latarenkę też mam zestaw.
Ten domek z, z widoczkiem też mam zestaw. Tutaj mam wzór od Merejki, ale nie wiem, czy ja będę go robiła. Na razie leży, czeka, może kiedyś. No i tutaj takie, co mi się podobały. Więc dobrze jest mieć dwa telefony. Już nawet widzę, że tu mi się zabrudził. Bo tutaj tylko mam właśnie sagę i mogę sobie ją używać. No piękny jest ten obrazek. Mam tu też naszykowaną niteczkę. Pokazałam ten obraz mężowi i zapytałam się go, z jakim momentem się on mu kojarzy i dobrze zinterpretował. Też mu się właśnie skojarzyło z tą sytuacją na peronie, więc no, będzie ten obrazek miał dla nas obojga dużo zna- duże znaczenie. Tym bardziej, że teraz mamy, dziś mamy sobotę, jutro jest Dzień Babci i my właśnie poznaliśmy się w Dzień Babci za pomocą, przez internet, tak. Zaczęliśmy pisać w Dzień Babci, później, później z Przemek dał informację, że tam odda bilety na bal. Ja na ten bal się wprosiłam, poszliśmy na bal, no i od tego wszystko się zaczęło i już potoczyło się takim szybkim, w szybkim tempie. Narzeczeństwo, później ślub, później pojawiła się Marysia. No i to takie, ten właśnie czas, styczeń, luty to jest dla mnie taki czas właśnie rozmyślań, od tego wspominania o tym, co było. I dlatego jak zobaczyłam ten obrazek na Ali, bo ja jakoś nie szukałam typowo, co, nie miałam jakiegoś typu, co chcę wyhaftować, tylko po prostu wpisałam jakieś, nie wiem, walentynki czy miłość i to mi wyskoczyło. Nie wiem, czy gdybym wiedziała, że gdybym widziała oryginalny zestaw ten od Lukasa, czy bym go kupiła. No bo tutaj wiadomo, no wychodzi taniej, a wzór jest bardzo dokładny, wręcz identyczny. Tylko pewne kolory będą się różniły. No i mogę go haftować nie licząc, nie patrząc. Wyhaftuję jakąś część, zaznaczam w sadze. Nie muszę liczyć. No i jestem z tego bardzo, bardzo zadowolona. Czekam jeszcze na jeden zestaw z AliExpress, ale póki co jeszcze go nie ma, więc nie wiem, czy ten filmik się nie ukaże już jak przybędą te zestawy z AliExpress. One jakoś przychodzą nie w tej kolejności, przyszły inne, ale te, tych Wam nie będę pokazywać.
Może jakoś ciemno się zrobiło. Mamy po trzynastej już, późno, późno wstaliśmy, bo wczoraj właśnie długo szyłam tą moją torbę i później jeszcze chciałam nadrobić na Lukasie, żebym mogła już przejść do innej pracy. I tutaj w, tym, w tej kanwie z nadrukiem nie będę używała tamborka, bo będę chciała, jak będzie mi się udawało, haftować na dwa wkłucia, też żeby było szybciej. To jest taka, nie wiem, czy dobrze widać moje ręce, tak mam ustawioną kamerę. No, na dwa wkłucia i do przodu. Wczoraj tak w nocy zaczął padać śnieg, dzisiaj jest totalna chlapa. Byłam właśnie kupić e, kwiatki, bo <laughs> jedziemy e, do moich rodziców, Marysia je wręczy, więc też tutaj uświetniają moją dekorację stołu. Tulipany oczywiście są dla mnie, ja lubię białe, lubię białe róże i lubię białe tulipany, chociaż żółte też mi się podobają. Ogólnie lubię kwiaty, więc sobie sama kupiłam. No, zaraz obiad. Ostatnio też, y, dzisiaj pewnie też będziemy miały rozmowę na Discordzie z dziewczynami, ale tydzień temu y, też właśnie rozmawiałyśmy y, i było całkiem fajnie. Można było sobie pohaftować i pogadać o bolączkach hafciarek i o takim y, codziennym naszym życiu. I chciałabym, żeby to się stało taką tradycją, żebyśmy mogły co tydzień, chociaż na chwilę się tak wirtualnie spotkać i pogadać o tym, co u nas słychać, co robimy. Mam kiepskie światło, słabo widać. No. Fajnie, że ta kanwa jest taka drobniejsza. Ten obrazek nie będzie taki gigantyczny. Można było sobie wybrać u tego sprzedawcy, jaki rozmiar kanwy. Więc jak ktoś by chciał, to może wrzucę link, albo wtedy ktoś napisze, to ten link podam do tego, no do tego sklepu na AliExpress, można sobie zamówić. Czekałam jakoś dwa tygodnie. No, więc nie aż tak strasznie długo. No dobra.
Z kolejnych postępów to pewnie pochwalę się na podsumowaniu stycznia. Na razie jest prawie może trzy procent teraz będzie, bo wczoraj też trochę pohaftowałam. No i jak mi przybędzie, to się pochwalę. Także cześć! Robię krótką dogrywkę, ponieważ przyszła kolejna paczuszka z tematyki walentynkowej z AliExpress. Zamówiłam taki samplerek serduszkowo, serduszkowy, taki walentynkowy z napisem Love. No, przed chwilą też wróciłam z pracy i zobaczyłam, że jest w skrzynce. I się ucieszyłam, bo wcześniej dostawałam inne zamówione, a ten przyszedł później, mimo że był zamówiony wcześniej. To jest kanwa osiemnaście C T, kanwa bez nadruku. Ja już się pospieszyłam i odmierzyłam, od-, narysowałam już sobie linię, bo myślę, żeby go za niedługo zacząć. I nawet chyba będzie mi pasował ten mały tamborek. Chociaż zobaczymy, bo chciałam objechać tutaj dookoła ramkę zrobić. Może wezmę większy, zobaczymy, może większy wejdzie. E, I tak, do tego mamy niteczki. Wszystko w różu. Gdzieś były igły. Tak, jeszcze są dwie igiełki i niteczki. Dużo różowego. Bardzo dużo różowego. Ale ja lubię różowy. Co prawda tematyka walentynkowa, ale ró-, różu sporo. Czerwonego nie ma. No i tutaj mamy legendę, rozpiska w D M C i mamy wzór graficzny. Wzór graficzny. Trochę będzie mnie bolało, jak będę musiała to wszystko liczyć. Może tak do końca Wam go nie pokażę. Czyli mamy serduszka, ptaszka. Całego nie będę tak pokazywać, bo tutaj jest ten wzorek taki niewyraźny na tym zdjęciu. No ale myślę, że będzie się szybko haftowało, tylko później jak będę musiała policzyć te wszystkie krzyżyki, to trochę mi zajmie. Wybaczcie moje dłonie, ale w pracy dużo dzisiaj pisania <laughs> było, jestem cała w długopisie. Nawet nie mogę tego zmyć za bardzo. Spieszę się tak, bo nie wiem, czy prądu nie zabraknie, bo już alerty są, że może zabraknąć prądu. Mm.
Także co, no taka szybka wstawka. Zobaczymy, czy zacznę może w ten weekend sobie to haftować. Będzie tak bardzo walentynkowo. Do walentynek jeszcze troszkę jest. Mamy końcówkę stycznia. Ten filmik się prawdopodobnie ukaże na początku lutego, więc jeszcze przed walentynkami. Mam nadzieję, że zdążę coś wyhaftować i Wam jeszcze w kolejnym jakimś filmie pokazać. Obrazek nie będzie aż taki duży, bo to jest mały kawałek materiału, sporo zapasu, jak widzicie, bo odmierzyłam tak, jak jest w legendzie. Jeszcze zobaczę inny tamborek, może większy mi się na to załapie, bo ten jednak będzie za mały, jak będę chciała robić najpierw rameczkę. No, dobra. Bawię się tym swoim nowym telefonem. Mimo że jest ciemno, to jest fajna jakość. Fajnie zdjęcia wychodzą. Tak, filmik miał być inny, miał inaczej się skończyć. Yy, więc zakończenie będzie tak jakby przycięte z tego poprzedniego. No, dobra. To lecę haftować. Trzymajcie się cieplutko, komentujcie, subskrybujcie, piszcie, co Wy walentynkowego haftujecie, czy macie może jakąś taką e, swoją historię walentynkową. Chętnie bym poczytała. Dajcie znać. Miłego dnia Wam życzę i dużo czasu na krzyżyki. Pa!